No kurwa, zdeto grubasie, ruszaj się.
Musiałem...
Chuj mnie to obchodzi, co musiałeś.
No, ale musiałem.
No dobra, jak musiałeś, to spoko.
No.
Bij papirus. Kurwa, papirus!
Papierus!
Co?
Wal kolosa!
Prawym w legę?
Nie,
No, kurwa, lewym.
Uwaga, będę trollował gierkę dzisiaj.
Krok zrób szybko i kurwa bijmy to jak najszybciej.
X-Darek czy XD-Arek? Nie wiem dalej.
No ja wiem.
Mówił ci?
To w końcu jak?
No.
Kolega z klasy?
No. To jest X Darek.
No
A, dobra, dobra.
Leknij papirusa. I F może zajebał, nie wiem. Po tej zajdę.
No pierdolę,
O!
No, Pierek.
O, Pierek jest. Jest Pierek.
To pierwsze było czy drugie?
To pierwsze.
Ja pierdolę, co sobie wytypałem.
O, Kurewicz jest.
Dom Tuni.
To jest znów ten skat i rusz tam pizdę.
Jaką sobie miśkę bijecie?
Czemu wy się wpierdalacie w te miśki na dole? Nie, ja tego nie rozumiem.
Nie wiem, jeszcze pójdę, może ten na prawo wybije, bo lepszy lot będzie.
No, no, no.
Nie no, skati kurwa. Poważnie?
No lepszy lot.
Bij papirus.
Nawet jednego pominąłeś. I grupkę jedną.
Bij papirus. Ja pierdolę.
A jeden został. Nie mogę pójść niego?
Aż sobie poklikam.
Kurwa, śmiesznie by było, jakby go nie złapało.
No i legendy teraz.
Ja raz tak zrobiłem, że bandita nie złapało. Lega!
Kolega!
O,
Ej, lol.
O kurwa.
Co?
Lega,
Mamy daj
Ej,
Ej, przegrałeś.
Kurwa, zamkło mi loty od razu.
Ej, GZD.
Ej, przegrałeś.
Ej, to pierwszy taki naszej dla nas. Bo zawsze były te drugie.
A wiecie, co miałem powiedzieć?
Co?
Że jesteś gównem.
Że teraz mi spadnie do kompletu.
Ej, kurwa, mi się loty zbugowały.
Dzięki.
Dobra.
No to nie jest Pierek, tylko ten nasz gówniany.
A to Mac Trop.
O, pizdek na tym.
Czekaj, idę.
Nie, ja już pójdę sobie bąkiem przecież.
No,
Zastępca?
No tak. No.
Trzeba jakbyś zmulił, a ja mam tą. Ja mam jajko na zapomnianą ścieżynę.
Jak ci się chce, to chodź. Chociaż chciałem, czy ten bongo tak długo przeżyje.
Czułeniu easy.
No, ma turkę teraz. Właśnie mi przeminęła turka. O, szybka strzała. A nie, po prostu podwójny. Podaję. 3, 2, 1. Esa.
Mam go.
Teletubisie mówią papa.
Ta, już powiedział. Uwaga.
Oby kot.
O! Smok grasuje.
O, to jest.
Mówiłem.
Urwisko wapora.
O, mówiłem, że stoi.
Idę.
Mój, znalazłem.
No, chyba płacisz.
O.
Paziarz.
Ej, bo pazur jest po prawej, nie po lewej, więc łapiemy.
No właśnie.
O, nie strzały, ale zajebiście.
Dobra. No, co trolujesz, kurwa? Chwila, chwila, nie, nie! No na chuj to walłeś.
No, bijemy na turkę.
F5 daj.
Dobra. O, ja pierdolę.
A powiedziałem, że z Wojki.
To miało być tak.
Dobrze, że się chociaż nie naszukałem, nie? Idę na królową.
To miało być tak pięknie.
Ej, a wiecie co spadnie kurwa z bacy i z tego?
Dwojki.
No, halcedoników zlatany trochę.
Ale to jest najbardziej pedalski przedział, jaki istnieje, kurwa. To są same zwoje.
Ćwir, ćwir.
Bo w sumie Maciek więcej ustoi niż ja.
Jak to jest, że Maciek ma więcej SA od kurwa Bulekolaxa?
Bo Brekolax ma jakieś useless herka? Ale w sensie, no i tak to ubijemy, bo...
Dobra, F, kurwa. Nie ma co czasu ciągnąć.
O kurwa!
Dajcie runy. Baza grasuje w góralskie przejście, idioto jebany.
No i tam kurwa bym nie sprawdził akurat.
To szybko tepać na kuralski i bijemy w tyle, ile się da.
Kurwa, jest.
Kurwa, ale tam to przywo.
Ja mam przywój, ja mam przywój, ja mam przywój, dycha, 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 szybko, szybko.
Dawaj, szybko, szybko, szybko.
Ja muszę go najpierw znaleźć, kurwa, bo chuj wie gdzie on jest.
Dobra, to ja logam na topa.
Róbcie dychę, róbcie dychę.
Kurwa. Rybak, grupa, grupa, grupa.
Róbcie grupę.
Minuta.
O, mam, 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 mam.
Dobra, za Bulekox.
Kurwa.
Jest 6, 7, 8.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Szybko.
O, pod to.
No.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze jedna osoba.
Nie, wszyscy już.
Dobrze, dobrze.
Dobra, siedzi.
Ja pierdolę.
Dobra, siedzi.
Ej, kurwa, na wójta, na wójta, na wójta, w to.
Do wójta się jeszcze Szybko do wójta.
Ta, wójt stoi, wójt stoi.
Szybko, idziemy, idziemy, szybko, szybko, szybko. Kurwa.
Dycha na wójta.
No kurwa, trolujecie.
Kurwa.
Robimy się.
Ej, polio stoi!
O kurwa, polio, o kurwa, wójt stoi. Wójta walczy, kurwa, wójta, wójta, wójta.
Jebać, jebać polio. Wójta, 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 wójta.
Kurwa.
A teraz wydawajcie go.
No teraz tego, kurwa, ale przerwie nam tego. Walkę pewnie.
Dobra, F, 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 F.
F.
Ej, może ten debil na bosie stoi czy coś.
Fall down, F!
No czemu F nie mogę dać?
<laughs> Jest, kurwa.
Jest, kurwa, siedzi.
Sadgę.
Ale on się ruszył chyba w lewo, mi się wydawało.
No bym lewo, prawo pewnie jakieś czy coś.
Iska jeszcze parsa się wyrób.
Nie, nie zdążysz, bo jest zaraz będzie.
Jeden respik, kurwa.
No bym miał kicha, bo jakby tam...
Trzy kratki, on... No i chuj.
<laughs>